Raz, dwa, raz. Raz, raz, dwa, raz. Pierwszy mikrofon od razu dam panu prezydentowi, dobrze, bo ja wezmę drugi. Tylko tak może gdybyśmy jeszcze ten pan... Możemy zaczynać. Dzień dobry. Bardzo miło nam Państwa powitać na konferencji prasowej dotyczącej rozpoczynającej się właśnie inwestycji na ulicy Warszawskiej. W konferencji wezmą udział prezydent Tomaszowa Marcin Witko, pani Izabela Pilarczyk, dyrektor zespołu budów oddziału łódzkiego wykonawcy, czyli firmy Skanska, pan Maciej Trzciński, menadżer projektów w firmie Skanska, odpowiedzialny za drogę wojewódzką 713, pan Tomasz Fręch, inżynier budowy odpowiedzialny za projektowanie i wdrażanie organizacji ruchu, z firmy Skanska oczywiście, pan Andrzej Przybysz z MZK Tomaszowskiego, który opowie o zmianach w kursowaniu autobusów na czas.
Dzień dobry Państwu.
Tu zapraszamy pana oczywiście. Oraz brygadier Krzysztof Iskierka, przewodniczący Komisji Bezpieczeństwa Publicznego i Transportu. Jako pierwszy głos zabierze prezydent Tomaszowa Marcin Witko.
Dzień dobry Państwu. Zanim przejdę do rzeczy, ja bym bardzo prosił jednak, żeby przyciszyć troszkę nagłośnienie, bo wytwarza się niepotrzebne echo i będzie to później niezrozumiałe dla odbiorców, dla słuchaczy i dla tych, którzy oglądają, czy będą oglądali, czy oglądają nas na żywo na naszym kanale telewizyjnym. Proszę Państwa, w końcu przyszedł ten dzień i nieprzypadkowo ta konferencja odbywa się dzisiaj, ponieważ to właśnie dziś również ulica Warszawska zostaje przekazana firmie, która wygrała przetarg, firmie Skanska, jako plac budowy. I możemy powiedzieć, że Ta inwestycja drogowa, na którą mieszkańcy Tomaszowa, tomaszowianie i nie tylko mieszkańcy, również goście, którzy do Tomaszowa przyjeżdżają, czekali przez dziesiątki lat, w końcu się rozpocznie i mam nadzieję, że niebawem będziemy mogli jeździć po równej drodze, chodzić po równych chodnikach i oblicze Tomaszowa będzie się zmieniało i będzie się poprawiało. Nie ukrywam swojej radości z tego powodu. Jestem przekonany i wierzę, że tomaszowianie z wielką wyrozumiałością podejdą do utrudnień w ruchu, które no, chciał, nie chciał, muszą przy tego typu inwestycjach występować. Proszę Państwa, zanim rozpoczęliśmy dzisiejszą konferencję, rozmawialiśmy i stwierdziliśmy, że ta inwestycja w stosunku do chociażby budowy trasy WZ w Łodzi to jest naprawdę bardzo niewielkie utrudnienie. Łodzianie zmagali się z dużo większymi. Ja też mam nadzieję, że to będzie taki prawdziwy początek wielkiego boomu inwestycyjnego, jeśli chodzi o remonty i budowę dróg. O tym będziemy oczywiście Państwa sukcesywnie informować. Natomiast dzisiejszą konferencję chcielibyśmy poświęcić temu, aby skierować do mieszkańców informacje na temat tych zaistniałych utrudnień w ruchu drogowym. One naprawdę nie będą takie duże i o szczegółach zaraz przedstawiciele firmy powiedzą. Oraz zmianach w komunikacji miejskiej, które w związku z przeprowadzaniem inwestycji również muszą nastąpić. I żeby nie przedłużać, chciałbym już oddać głos przedstawicielom firmy Skanska. Zacznę oczywiście od kobiety. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy szczęśliwi, że było nam dane wygrać przetarg na przebudowę drogi DW 713, czyli ulicy Warszawskiej w Tomaszowie. Tak naprawdę mamy świadomość, jak długo i mieszkańcy, i przyjezdni wyczekiwali na remont tej ulicy. Mamy świadomość również faktu, że każda budowa, każdy remont niesie za sobą niestety, ale utrudnienia. Ale to jest tylko kłopot czasowy, który poprzedza tak naprawdę ulgę, którą przyniesie wyremontowana ulica, która będzie funkcjonalna, po której będzie się jeździć po prostu bezpiecznie.
Dzisiaj właśnie w tym momencie trwa procedura przekazania placu budowy, więc od dzisiaj budowa zaczyna się. A utrudnienia fizyczne i faktyczne wprowadzenie organizacji ruchu na pierwszym odcinku nastąpi w dniu 24 listopada i będzie to odcinek ulicy Warszawskiej od ulicy Ujezdskiej do ulicy Dzieci Polskich. 3 dni później, czyli pod koniec tygodnia, 24, 24, 26, 27, mniej więcej w tych dniach będziemy wprowadzać organizację ruchu na wysokości skrzyżowania z ulicą Barlickiego. Utrudnienie będzie polegało na wprowadzeniu ruchu wahadłowego ulicą Warszawską. Szczegóły objazdów wynikających z tego utrudnienia proszę, Tomek, żebyś przedstawił Państwu.
Dzień dobry Państwu. W pierwszej kolejności, jak pani dyrektor wspomniała, zamykamy odcinek od ulicy Ujezdskiej do ulicy Dzieci Polskich. W tym etapie objazd zostanie poprowadzony ulicą Ujezdcką, Milenijną, ulicą Zawadzką, Orzeszkowej i wracamy do drogi wojewódzkiej ulicą Szeroką. Natomiast ruch lokalny będzie mógł się odbywać jeszcze ulicą Dzieci Polskich. Jednocześnie podczas trwania tego etapu, tak jak pani dyrektor wcześniej wspomniała, będziemy wykonywać pracę na połówce jezdni na ulicy Warszawskiej w rejonie skrzyżowania z Barlickiego, tudzież Konstytucji 3 Maja. Zostanie wprowadzony ruch wahadłowy, dwuwlotowy. Wloty z ulicy Barlickiego oraz z Konstytucji 3 Maja zostaną zablokowane. Jest to oczywiście podyktowane bezpieczeństwem i zachowaniem jak najlepszej przepustowości relacji na ulicy Warszawskiej. W związku z prowadzeniem tego ruchu wahadłowego zostaną jeszcze wprowadzone dodatkowe udogodnienia dla mieszkańców, tylko dla mieszkańców, mianowicie kierowcy ze znajomością topografii miasta będą potrafili odnaleźć drogę ulicą Legionów, ulicą Farbiarską i ulicą Grada do ulicy Warszawskiej. Ulica Farbiarska zostanie na czas tego remontu ustanowiona jako droga dwukierunkowa.
To chyba tyle ze szczegółów.
To może teraz, czy jeszcze, tak?
Tak, jeszcze w ramach uzupełnienia informacji o inwestycji. W pierwszej kolejności omówiliśmy to, co jest w najbliższych dniach, to, co się wydarzy, to, co dla Państwa, dla mieszkańców właśnie i osób korzystających z przejazdu przez Tomaszów jest najważniejsze, żeby wiedzieć, jak się w najbliższym czasie poruszać, jak się nauczyć nowej organizacji ruchu. Szersze spojrzenie na tą inwestycję jest takie, że planowane wykonanie całej tej inwestycji, czyli od ulicy Ujejskiej do ulicy Browarnej, bo taki jest zakres tej realizacji, jest przewidziane do końca września 2017 roku. Natomiast mając na względzie dobro mieszkańców i tak naprawdę chęć skrócenia czasu utrudnień, zobowiązujemy się tutaj maksymalnie skrócić ten czas realizacji. W dniu dzisiejszym ciężko jeszcze jest zadeklarować konkretną datę, ale poczynimy wszelkie starania, żeby maksymalnie skrócić czas realizacji i tak powtórzę te utrudnienia dla Państwa.
Teraz jeszcze informacje dotyczące funkcjonowania autobusów w trakcie tych utrudnień.
Witam serdecznie, Andrzej Przybysz, zastępca dyrektora w Miejskim Zakładzie Komunikacyjnym w Tomaszowie Mazowieckim. Ulica Warszawska jest jedną z bardzo ważnych ulic, którą komunikacja miejska obsługuje i zamknięty jest właściwie kawałek drogi, ale to jest 6 przystanków bardzo ważnych. Żeby je obsłużyć, niestety są dosyć poważne zmiany i bardzo prosimy mieszkańców o uwzględnienie, że z wtorku na środę rozkład jazdy w Tomaszowie Mazowieckim ulega gruntownej zmianie, aby faktycznie mieć możliwość danym taborem i danym ewentualnie planem przewozowym obsłużyć przewozy, które były do tej pory realizowane, czyli dowieźć ludzi do pracy za torami, czyli w Starzycach i powroty ewentualnie i faktycznie punktualna komunikacja, która pozwoli na to, żeby faktycznie jeździć w miarę punktualnie. To jest te zmiany, które wprowadzamy, opóźniają, albo inaczej, przepraszam, przyspieszają odjazdy z pętli na dzień dzisiejszy na tyle, aby faktycznie, biorąc pod uwagę objazdy, które są w Tomaszowie wprowadzone i utrudnienia, które mogą zajść, aby komunikacja miejska dojechała w miarę na czas i dowiozła na te godziny, które do tej pory mieszkańcy, pracownicy zakładów, uczniowie byli zainteresowani. Gruntowny albo najbardziej poważny ewentualnie przejazd to jest faktycznie ten, który tutaj był wskazywany, czyli ulica ewentualnie Dzieci Polskich, nie ewentualnie Szeroka, tylko ulica Dzieci Polskich, Milenijna i potem do Ujejskiej wracamy do Starzyc. To jest najbardziej ewentualnie faktycznie taki jakby stały objazd dla autobusów komunikacji miejskiej.
On niestety jest daleko od zakładów w komunikacji w Starzycach. W związku z tym zostały wprowadzone przejazd w uzgodnieniu z wykonawcą od ulicy Zawadzkiej do ulicy Głównej. Linia numer 13 będzie kursowała przejazdem tą nową nitką, która tam powstała w ramach budowy ulicy Chopina, przejazdem będzie kursowała, aby ewentualnie do dworca dojeżdżać i to będzie najbliższy dojazd, który pozwoli mieszkańcom dojść do miejsca pracy w Starzycach dla mieszkańców. Odjazd z tamtego przystanku, z tamtego miejsca będzie ewentualnie też dla autobusów komunikacji miejskiej linii numer 8, 9, te, które do tej pory zaczynały od Starzyc swoje kursy, to też będą zaczynały od tego miejsca i to, jak podkreślam, to będzie najbardziej ewentualnie bliższe dojście faktycznie ze Starzyc do komunikacji miejskiej. Bardzo proszę mieszkańców o zapoznanie się z rozkładem, który w przyszłym tygodniu się ukaże, pełny rozkład internetowy. Faktycznie godziny przyjazdu, godziny odjazdu autobusów ulegają zmianie, nawet jakby ona nie ma nic wspólnego. Linia numer 3, która nie ma nic wspólnego z dzisiejszym objazdem, jest przygotowana do następnych zakresów jakby objazdu. W związku z tym ona jest na tyle przyspieszona, że jeżeli się zmienia jej układ komunikacyjny, faktycznie powinna jeździć już w tamtym czasie. To są najważniejsze ewentualnie rzeczy, które mamy ze strony Zakładu Komunikacji Miejskiej. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Ja tylko wspomnę, że te wszystkie informacje, mapy z utrudnieniami, informacje o MZ-kach będą na stronie Tomaszowa www.tomaszow-maz.eu oraz na internetowym fanpage'u na Facebooku Kocham Tomaszów. Tam te wszystkie materiały będą. Dziennikarze oczywiście też dostaną w wersji elektronicznej. I przyszedł czas chyba na pytania. Bardzo prosimy zadawać je do mikrofonu.
Dzień dobry. Mam kilka pytań. Może zacznę od tego, na jak długo planowane jest te utrudnienia, które tu Państwo przedstawili, czyli jak długo ten etap między Dzieci Polskich a Ujejską i jak długo ten etap przy skrzyżowaniu przy Barlickiego. Na jaki czas się możemy tutaj spodziewać tych zmian?
Odcinek ulicy Warszawskiej na wysokości skrzyżowania z ulicą Barlickiego będzie zamknięty tak naprawdę stosunkowo krótko, około 3 tygodni. Zakładamy, że powinniśmy się wyrobić z naszymi pracami w 3 tygodnie. Na pewno absolutnie nieprzekraczalnym terminem to jest termin świąt. Odcinek ulicy Warszawskiej od ulicy Ujejskiej do Dzieci Polskich będzie zamknięty kilka miesięcy. Na dzień dzisiejszy nie jesteśmy w stanie podać dokładnej daty, gdyż jest to związane z odbiorami, z pozwoleniem na użytkowanie przebudowywanego mostu nad rzeką Czarną. Więc jakby najdłuższe utrudnienie w czasie to jest odcinek ten, który będzie całkowicie zamknięty, a ruch wahadłowy to kwestia kilku tygodni.
Tak, jeszcze tak kolejne pytanie dotyczące skrzyżowania na ulicy Milenijnej i Ujezdzkiej, które będzie bardzo obciążone. Tam i w tej chwili jest często problem, żeby wyjechać. Czy tutaj może planujecie jakieś dodatkowe, nie wiem, czy jakąś sygnalizację świetlną tymczasową, czy jakieś zmiany w organizacji ruchu tam, bo i objazd, i wszystkie autobusy będą tamtędy przejeżdżały, więc tam na pewno będzie trudno wyjechać i przejechać. I też z tym się wiąże takie pytanie drugie, czy są jakieś plany dotyczące ograniczenia ruchu samochodów ciężarowych tutaj w rejonie Tomaszowa? Czy jakby dalej będziemy mieć tranzyt w tym samym zakresie, który mamy, czy być może też tym samochodom ciężarowym jest zaproponowany jakiś inny objazd innymi drogami, tak, tutaj w województwie?
Na ten moment nie ma wyznaczonego objazdu, który by kierował ruch ciężki poza Tomaszów. Funkcjonuje tylko ten objazd, który jest tutaj w dokumentacji zawarty. Jeśli chodzi o jakiekolwiek zmiany tutaj na tym skrzyżowaniu, o którym Pani wspomniała, na etapie realizacji na pewno możliwe jest wykonanie projektu i uzgodnienie go z niezbędnymi służbami i zarządcami drogi. Tutaj na pewno nie jest to droga zamknięta, żeby dodatkowe zmiany wprowadzić.
Poza tym ja chcę powiedzieć, że ten ruch tranzytowy głównie, jeżeli on się odbywał, to się odbywał przez skrzyżowanie ulicy Warszawskiej z ulicą Szeroką Grota Roweckiego i to skrzyżowanie jest już przebudowane, więc tutaj nie będzie żadnych zahamowań w ruchu.
Tak troszkę rozszerzając odpowiedź na możliwość reagowania, tak, na ruch, na zmiany w ruchu, natężenie ruchu, jakie nastąpi w nowej organizacji. Zawsze tak postępujemy, że po wprowadzeniu tymczasowej organizacji ruchu, która została zatwierdzona, będzie sprawdzona, odebrana przez komisję, zawsze obserwujemy, co się dzieje z ruchem, po to, żeby móc zareagować i nie wykluczamy potrzebnych zmian i nie wykluczamy potrzebnych aneksów do zatwierdzonej już organizacji ruchu. Także to, że fakt, że dana organizacja ruchu jest wprowadzona, nie zamyka naszego patrzenia na potrzeby i możliwości złagodzenia utrudnień i kłopotów.
Jeszcze jedno pytanie odnośnie tego nowego ronda, które ma powstać na skrzyżowaniu ulicy Chopina z Warszawską. W założeniach przetargu było, że to rondo będzie budowane tam bodajże w pierwszej kolejności z terminem chyba, nie wiem, do wiosny jakoś tak, że miało być zbudowane. I właśnie chciałam zapytać, czy to jakby będzie tutaj w ten sposób, że to rondo i będzie tam można po prostu jeździć wcześniej troszeczkę, tamtędy też szukując jakiejś drogi objazdu.
Potwierdzam, zostało utrzymane takie założenie i ono zostało wpisane w warunki kontraktu, że w pierwszej kolejności jesteśmy zobowiązani do wybudowania ronda na skrzyżowaniu ulicy Warszawskiej z nowo wybudowaną ulicą Chopina. Termin oddania do użytkowania tego ronda to jest czerwiec roku przyszłego. Natomiast tutaj to kolejny moment, w którym mogę zadeklarować, że jeśli tylko pogoda nam nie przeszkodzi, to są duże szanse na przyspieszenie tego terminu, na przyspieszenie pracy i skrócenie czasu oczekiwania na to rondo. W momencie tylko zakończenia prac i umożliwienia oddania do ruchu tego ronda, to uczynimy po to, żeby udrożnić i korzystać z nowo wybudowanych linii drogowych, tutaj ulicznych.
Czy jeszcze? <laughs>
Tak, jeszcze jedno ostatnie pytanie dotyczące tego odcinka Warszawskiej na Starzycach. Czy tam będzie zachowany dojazd do posesji, tak? Nie wszystkie posesje mają dojazdy od tych bocznych uliczek, część jest tutaj od Warszawskiej, są i sklepy, i różne takie zakłady pracy. Mamy też tam straż pożarną, która tam siedzibę ma bezpośrednio przy ulicy Warszawskiej. Czy w jakim zakresie tutaj będą dojazdy możliwe do tych posesji?
Na każdej inwestycji, tak i na tej inwestycji zapewniamy dojazdy do posesji. Oczywiście nie jesteśmy w stanie dzisiaj tutaj zadeklarować, że one będą zawsze od ulicy Warszawskiej i z właścicielami poszczególnych posesji na bieżąco uzgadniamy możliwość korzystania z dojazdów innych niż od placu budowy, bo jest to bezpieczniejsze rozwiązanie dla wszystkich, i dla budowy, i dla osób zmuszonych do korzystania z przejazdu przez plac budowy. Taki mamy standard funkcjonowania współpracy z mieszkańcami, z właścicielami terenów przyległych, że zawsze uzgadniamy możliwe najmniej kłopotliwe rozwiązanie, ale jeśli się nie da inaczej, to oczywiście zapewniamy dojazd do posesji przez plac budowy.
Czy ktoś jeszcze ma pytania?
Jeszcze. Czyli etap pytań zamykamy. Pan prezydent, proszę.
Proszę Państwa, chciałbym jeszcze powiedzieć też bardzo ważną rzecz, żeby poniekąd mieszkańców uspokoić. Otóż z firmą Skanska współpracujemy już kilka ładnych miesięcy i ta współpraca naprawdę układa się bardzo dobrze i cieszymy się, że również przy organizacji ruchu, ale i też etapowaniu tych prac ten kontakt pomiędzy urzędem i firmą był stały i dziękuję za to i mam nadzieję, że również będzie przy tej inwestycji przebudowy ulicy Warszawskiej, w ogóle drogi W713, bo to nie tylko ulica Warszawska, ale ulica Świętego Antoniego, w końcu ulica Mościckiego. I na koniec gorąca prośba do wszystkich mieszkańców. Pozostaje nam, szanowni państwo, drodzy Tomaszowianie, nic innego, jak tylko zacisnąć zęby i przetrzymać ten trudny czas. Jeżeli chcemy, żeby nasze miasto się zmieniało, żeby jego wizerunek również był coraz lepszy, coraz piękniejszy, żeby komfort podróżowania po tym mieście również był lepszy, nie pozostaje nam nic innego, jak zacisnąć zęby, przetrzymać to, a później będzie już tylko lepiej.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo Państwu i kończymy konferencję.
Dziękuję bardzo.